Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same.
Cześć, czołem, ja nazywam się Ala. W dniu dzisiejszym zrobimy testowanie w sumie dwóch egzotycznych owoców. Miało być tych owoców zdecydowanie więcej, ale wyszło jak wyszło, po prostu nie dostałam tego w sklepie. Chciałam spróbować papai, mm, e, marakuja i jeszcze taki jeden owoc mam, nie pamiętam nazwy, ale zaraz, zaraz znajdę, zaraz Wam powiem, co to za owoc, ale w międzyczasie w dniu dzisiejszym wskoczyłam też do sklepu bio ze zdrową żywnością i e, co się okazało, znalazł, wzięłam parę produktów bio, które na pewno przetestujemy, zaraz Wam pokażę, jak to, jakie to są produkty. Mm, są to chrupki, czekolady, krówki, e, tego typu produkty. Czekolady są dla wegan, nie wegetarian, wegan, bez mleka krowiego, więc mam nadzieję, że nie będzie tego mojego problemu całego zdrowotnego, który mam związany z nabiałem. Czyli jakby nie patrzeć, po prostu jest to czekolada bez laktozy, jest kakao, ale jest bez laktozy, więc mam nadzieję, że będzie zdecydowanie lepiej. Po co w ogóle ja gadam? Może Wam już pokażę, co tu mam. Okej, mamy czekoladę chocolate vegan, vegan, jednak zdecydowanie vegan, vegan. Tu z kawałkami ciasteczka, z pomarańczą i migdałem. To sobie przetestujemy. Tutaj Wam jeszcze pokażę może z bliska skład, żebyście mogli sobie spokojnie zobaczyć. I w tej czekoladzie jest, myślę, że podobny skład. No ale mniejsza z tym. Chrupeczki takie słone e, z serem. Te słone, kurczę. Słone, słone, nie wiem, może będą dobre z serem. Z serem się trochę obawiam, co będzie, ale to nie ma co się martwić. Krówki. Wiem, co jem. Smak kokosowy. Krówki. Smak tofi, czyli powiedzmy, że klasyczne krówki. Oprócz tego ciasteczko razowe z musli i ciasteczko gryczane. No jestem ciekawa, zdarzyło mi się nawet już połamać te ciasteczko. No niestety w takich ekstremalnych warunkach je wiozłam, więc i tak jestem w szoku, że po prostu są całkiem, całkiem spoko, nie jest tak źle aż połamane i to będziemy sobie testować w najbliższym czasie. Mniej gadania, karambola, nie wiem, czy dobrze wymawiam, to zawsze spróbujemy i marakuje. Marakuje, kurde, skądś. Zawsze wiem, że marakuje jest, nie wiem, biorę pierwszą lepszą. Bierzemy tą, worek sobie może zostawię na odpady, bo na pewno i takie będą. Marakuja. Może jakiś nóż bym wziął. Próbujemy. Czy jadłam kiedyś marakuję w sokach? Użysz ty. Po prostu tak o, w przekroju ją przekroję. O je, o je. I ten środek się je.
O matko boska, jaka kwaśna. O! Wezmę to palcem po chamsku. Wyciągnę, ale jest kwaśne. Mhm. Czuć tę peskę, ale jest kwaśna pieruńsko. Uuu. Uuu. Kwasiura. Myślę, że była słodsza, to była zdecydowanie, zdecydowanie lepsza. Mm. Ale przez to, że jest kwaśna, no to po prostu jest kwaśna, no. W sokach niestety te marakuje często, często są mm, słodsze. No co mam powiedzieć, jak walną cukru, to są słodsze. Chociaż myślę, że może za granicą to te marakuje by były słodsze, no ale niestety do nas muszą jakoś dojechać. Kolejny owoc, on się nazywa karambola. Karambola, powiem wam szczerze, nawet nie wiem za bardzo, jak się za to zabrać. Wezmę sobie po prostu tu delikatnie na górze odetnę. Nie wiem, czy to się je, czy jak to, to wygląda. Karambola. Jest to owoc praktycznie z Indonezji, Sri Lanka. I w ogóle fajne jest to, że on ma taki właśnie kształt gwiaździsty. Podejrzewam, że jeszcze w innych krajach rośnie, pewnie jakieś, jakaś Malezja czy coś w tym stylu, no w każdym bądź razie w ciepłych krajach. Ciekawe jest to, że ten owoc się um, cały je. To się całe je, nad tą skórkę, też sama byłam w szoku, że tą skórkę się je. Fajny ma kształt gwiazdy, nawet mam dwie gwiazdki, prawie jak szeryf. Um, no ale co, już sobie tą karambolę przekroiłam, umyłam, oczywiście owoce trzeba myć, każde owoce, no i próbuję, jak to smakuje. Mmm. Skądś znam ten smak. Nie powiem wam skąd, ale po prostu mega soczysta. To jest takie według mnie nie to ogórek słodkie. Hmm. Nie mniej więcej określić, co to za smak, ale jest naprawdę spoko. Hmm. Taka konsystencja trochę ogórka zielonego. I tutaj ilość tej, tej wody, która tu jest. No jest to takie słodkie, ale nie jest przesadnie słodkie. No na pewno lepsze od marakui, bo marakuja... Mm-mm. <laughs> Po prostu skądś ten smak znam. Tylko nie potrafię określić, skąd ten smak znam. Coś podobnego jadłam. Coś podobnego jadłam. Jak jedliście ten owoc, to piszcie na dole według was, do czego to ma podobny smak, bo jest naprawdę dobre. Naprawdę dobre. Mi to osobiście smakuje. Mm.
Tylko właśnie nie umiem określić, to jakiś taki po-, podobny owoc, co to jakby ktoś jadł takie, bo to mówię, taki smak trochę ogórka, według mnie trochę takiego jabłka w ogóle niedojrzałego, mieszany z czymś. Naprawdę spoko. Jest spoko, od zera do dziesięciu myślę, że mogę dać tu dziesięć punktów. dziesięć punktów, tym bardziej jak są to ciepłe kraje. Mega fajnie na pewno nawadnia, no bo, no bo jest bardzo, bardzo soczysty. Mm, pewnie jakieś tam ma witaminki, jak każdy owoc. Mega, mega spoko. W porównaniu do, <laughs> do marakui. On owszem, fajnie wygląda, ale to zdecydowanie lepiej smakuje. To jest po prostu takie kwaskowate. Kwaskowate, ale nie zmienia faktu, że też jest bardzo, bardzo dobre, więc no myślę, że fajne, fajne doświadczenie smakowe. Kolejne dwa owoce. Szkoda, że Opole, powiedzmy, Opole jest trochę małe, nie małe. Różnie na to ludzie patrzą, bo po prostu jakby było trochę większe, to byśmy spróbowali owoc duriana, a niestety w Opolu tego nie mogę nigdzie dostać. Pamiętam, że swego czasu był sklep Alma, tam można było to dostać, a potem ten Alma po prostu krótko był w Opolu, ten sklep Alma był krótko, a w innych tego sklepach nie jestem w stanie dostać, chyba że po prostu będę w jakimś większym mieście i po prostu kupię sobie tego duriana, bo nie ukrywam, że chciałabym spróbować, bo dużo osób mówi, że śmierdzi, ale w smaku jest naprawdę spoko, dlatego chciałabym go spróbować, tym bardziej idzie pomału, pomału. Wiosna małymi kroczkami się zbliża, pewnie wy będziecie widzieć ten film, jak już będzie wiosna.